No i widzimy się już na prezentacji medalu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Tym razem na drugim koncie, bo niestety na pierwszym brakuje mi dziewięć leveli. Mam na styk właściwie dopalaczy, ale no nie chcę dopalaczy tych używać, zostawię sobie w rejestr na następny rok, jakby zabrakło. A tutaj się udało mi wbić, więc odbieramy na tym koncie, a na tamtym odbiorę za miesiąc, jak wbiję te dziewięć leveli. I medal prezentuje się o tak, zajebiście wygląda właściwie. Według mnie dużo, dużo lepiej niż zeszłe levele. W sensie, e, lata. Także wygląda to miło. Jeszcze raz przypominam wszystkim, którzy to oglądają w styczniu, o tym, że każda łapka pod jakimkolwiek odcinkiem z grudnia bądź stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego roku to dziesięć groszy na cel charytatywny, który wybierzemy na koniec stycznia. Taka oto informacja. A medal wygląda zajebiście. Nie, serio, to jest pierwszy medal w C S dwa w ogóle i zarazem najlepszy medal ogólnie, wydaje mi się, nawet z wszystkich medali, które były od dwa tysiące piętnastego, bo chyba wtedy odbierałem, to to jest według mnie cudeńko. Więc mam nadzieję, że odbiorę w tym roku go. Fajnie by było jeszcze jakiś lepszy kolorek, ale ten szary pasuje, pasuje do tej obręczy białej. Także umieszczamy w gablocie. No i tak oto on się prezentuje.